Ostatnim apelu kursowi. Baczność!
Druhny druhowie, czuwaj!
Druhna Malek Anna. Druh Petke Grzegorz.
2 lutego, informacje, dzień dobry.
Druhna Petke Alina.
Dzisiaj w godzinach przedpołudniowych nad jeziorem Rzepnica harcerze bytowskiego Hufca zakończyli kurs drużynowych.
Druhna
Młodzież składała przysięgę harcerską oraz instruktorskie przyrzeczenie. Choć mróz i zimno, przy ognisku ciepłe słowa przysięgi rozgrzały świeżo upieczonych instruktorów harcerstwa, a otrzymane odznaczenia dodały uroczystości splendoru i powagi.
Pełnić służbę Bogu i Polsce. Nieść chętną pomoc bliźnim. Być posłusznym prawu harcerskiemu. Baczność po przyrzeczeniu.
Na słowie harcerza polega jak na Zawiszy. Spotkaliśmy się dzisiaj na zakończeniu kursu drużynowych instruktorów harcerskich. Są to młode kandydatki i młodzi kandydaci, którzy będą w przyszłości prowadzili drużyny harcerskie w szkołach podstawowych na terenie miasta Bytowa oraz w rejonie bytowskim. Cieszę się bardzo, że taka duża grupa się zgłosiła na ten kurs, ponieważ mamy ostatnio problem z kadrą instruktorską. Stara kadra się wykruszyła, jest czas, nadszedł czas na młodą kadrę instruktorską. Kadra ta została przeszkolona wstępnie w ciągu tego pierwszego tygodnia. Następnie będziemy kontynuować spotkania miesięczne co miesiąc w ciągu roku szkolnego, a podsumowaniem szkolenia będzie obóz 10-dniowy lub 14-dniowy na naszej bazie obozowej w Rekowie. Po przejściu tego kursu letniego dopiero otrzymają patenty drużynowego i uczestnicy tego kursu będą mieli uprawnienia do prowadzenia drużyny harcerskiej, zuchowej lub drużyny starszoharcerskiej. Korzystając z okazji, chciałbym też zwrócić się z apelem do naszych byłych instruktorów, którzy nas jeszcze pamiętają. Wróćcie do nas, pomóżcie nam w działalności. Czekamy na Was. Harcerstwo znowu żyje, harcerstwo znowu się rozwija.
Do harcerstwa ciągnęło mnie od zawsze, no niemniej nie miałem okazji złożyć przysięgi i formalnie zostać harcerzem. Przygotowywaliśmy się do tej chwili na pewno przez cały tydzień trwania kursu.
Między innymi zadaniem tego kursu było to.
Owszem.
Tak nawiasem mówiąc, o wiele uroczyściej to wypada, jak to jest latem, nie?
O, tak jak druh komendant uzupełnia.
To w mundurach.
Poza tym czułem się, no, że jednak jestem w pełni harcerzem, gdyż moja działalność kilkuletnia bez przyrzeczenia, z lilijką harcerską zamiast krzyżem na mundurze, była taka niepełna.
Że prowadzi się drużynę harcerską, właściwie starszą harcerską, to powinno się mieć jakiś stopień instruktorski, mieć zobowiązania instruktorskie, a ja tego miałem od 6 lat.
Czyli wniosek z tego, że harcerzem jesteś od szkoły podstawowej, tak?
Oj, na pewno. Jeszcze na socjalistyczną przyrzekałem. Że gram na gitarze też, to gram na saperce, jak widzicie. To <laughs> znaczy, że prowadzę drużynę starszoharcerską w tym mieście, a jest to drużyna specjalnościowa, techniczna obrona. Może niektórzy z was nie słyszeli o takich rzeczach. O, to jest plakietka drużyny, nazywa się Skorpion. Już w zbliżenie o, robimy. No i ta drużyna zajmuje się takimi rzeczami jak taktyka, maskowanie, bieganie po lesie, zjazdy linowe, skaczemy ze spadochronami, jak nam się uda wyjechać na obóz, a także siedzimy w hufcu i się dobrze bawimy. No. Wy musicie przyznać, że jak ja to robię, to musi być to czadowa impreza. Także, przepraszam, jestem drużynowym tej drużyny i zapraszam wszystkich serdecznie. Jest ciężko, ale jest fajnie, no. <laughs> Trzeba robić różne rzeczy w życiu, ja uważam. No zapraszam.
Gdzie można
Słabość krusz, ducha tęż, ojczyźnie miłej służ, na jej zew pójdź.